Witam wszystkich. Jest wieczór, a ja przygotowuję kolację. Gorący posiłek jemy często wieczorem, ponieważ Michałowi nie zawsze udaje się zjeść coś ciepłego w południe, tak jak nam. Dzisiaj na kolację gotuję makaron, fasolkę i mięso.
Mamusiu, głodna jestem. Kiedy będzie kolacja?
Już niedługo. Możesz pomóc Lence nakryć do stołu.
Duże talerze są dla mamy i taty. Potrzebujemy jeszcze szklanki, noże i widelce. Zobacz, Aniu, widelec kładzie się z lewej strony, a nóż z prawej, ostrą stroną w kierunku talerza. Okej. Tata wrócił! Tatuś, tatuś! Dziś na kolację będzie świeża fasolka od babci.
Cześć, dzieciaki. Mmm, pychotka.
Mamie przewróciło się wiadro z wodą, ale była powódź.
<laughs> Naprawdę?
Cześć, Michał.
Cześć, Nikola.
Wygląda na to, że dzieci opowiedziały ci już najważniejsze szczegóły dnia.
Tak, dokładnie. Mmm, pachnie cudownie.
Tak, kolacja już prawie gotowa.
Skoczę tylko szybko do łazienki.
Czy kolacja jest już gotowa?
Tak, już wam nakładam.
Tato, kolacja na stole.
Dobrze, już idę.
Lubicie warzywa? Ania je tylko fasolkę z ogródka babci, bo taka oczywiście smakuje najlepiej. Poza gotowaną fasolką Ania i Lenka wolą jeść warzywa na surowo albo w sałatce.
Mamo, Niki i Łatka też są głodne.
Och, no oczywiście. Poczułyście jedzenie, co? No chodźcie.
Tato, dziś w przedszkolu ja i Angelina leżałyśmy w hamaku.
Ale fajnie, macie rozwieszony hamak w przedszkolu?
Tak, na zewnątrz w ogrodzie. Pani Fischer przywiązała go do drzewa dwoma linami. Potem musiała go odwiązać, bo był za wysoko. Kiedy go opuściła, wskoczyliśmy do niego.
Ale super.
Ale super!
A teraz jedz, Aniu, bo ci wystygnie.
Czy dostaniemy deser?
Oczywiście.
Mamy w domu pudełko ze słodyczami. Zawsze są w nim jakieś łakocie, takie jak żelki, lizaki, cukierki albo inne słodycze. Po obiedzie i kolacji Ania i Lenka mogą sobie coś wybrać.
Ile mogę wziąć, tatusiu?
Trzy sztuki.
Mmm, ale pyszne! Tato, zagrasz z nami w grę?
Jasne. W co chcecie dzisiaj zagrać?
Może w memory?
Haha, popatrzcie tylko! Najwyraźniej dzieci chciały mi zrobić kawał.
Tato, możemy pooglądać telewizję?
Możecie. Jest już po szóstej. Co chcecie dziś obejrzeć?
Psi Patrol.
Niki, złaź ze stołu!
Tato, tato. Tato, zobacz. Musisz to obejrzeć, tato.
O tak, zwariowane.
No, kuchnia prawie czysta.
No dobrze, dzieci, na dziś wystarczy.
O, rety. Mamo, mamy jeszcze czas, żeby się pobawić?
Tak, możecie się jeszcze pobawić przez pół godzinki, a potem czas spać.
Chodź, Aniu, zrobimy coś dla lalek. Dobrze, ja zrobię namiot. Moje lalki jadą na kemping. Zrobię im zielony namiot.
No dobrze, moje drogie, czas już do łóżek.
O nie, ale ja jeszcze nie skończyłam. Musimy jeszcze coś zbudować.
Możecie zostawić wszystko tak, jak jest. Dokończycie jutro. Lenko, przebierz się w piżamkę.
Ale jestem jeszcze głodna. Ja też.
Pokroję wam jabłka, a wy w tym czasie przebierzecie się do spania.
Dobrze. Sama potrafię się przebrać.
Proszę bardzo, wasze jabłuszka.
Mmm, bardzo lubię takie chrupiące jabłka.
Ja też przebiorę się w coś wygodniejszego. A teraz zobaczymy, czy dziewczynki już zjadły. Chodźcie teraz umyć ząbki.
Nie, musimy skończyć to budować.
Nie, wystarczy zabawy na dziś. Zmykajcie do łazienki. Wysikaj się jeszcze szybciutko, Aniu.
Okej. Nie potrzebuję już na noc pieluszki. Mamo, chce mi się pić.
Przyniosę ci szklankę wody.
Nie śpią jeszcze?
Nie, Lence chce się pić.
Może dzisiaj poczytamy tę książeczkę. Tak, o zwierzętach w Afryce.
Proszę wodę, Lenko.
Dziękuję. Poczytasz nam, mamo?
Oczywiście. Dobranoc, Lenko. Słodkich snów.
Mhm.
Dobranoc, Aniu. Słodkich snów.
Dobranoc, mamusiu.
Nasze koty bardzo lubią takie miłe, spokojne wieczory, kiedy mamy czas, żeby je długo głaskać. Michał i ja możemy sobie teraz pooglądać telewizję. A zanim pójdziemy do łóżka, pójdę i sprawdzę jeszcze, czy obie dziewczynki śpią i czy są dobrze przykryte kołdrami. Dopiero wtedy pójdę spać.
Dobranoc, Nikola.
Dobranoc. Ojej, jak tu spać? Lepiej wezmę koc i przeniosę się na kanapę. Dobranoc.